Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać w jakiś floor coś tam, tam gdzie się buduje, no wieżę się buduje, jak klikamy, to wtedy jest szybciej i się zdobywa jakieś klocki u góry. Upgrade tower. O, za friko. Git. Jak się klika, to po prostu jest szybciej i się piętra robi. Na przykład my mamy jedno piętra. Tak, to jest dużo. Zmienimy sobie też na polski, jak w ogóle jest, żeby było łatwiej. Jest polski. Piętro, tak, git. Tu sobie idziemy, tu jest jakiś... O ja, za bloki to jest dobra, 100 tysięcy. Dobra, 500 bloków jakieś takie coś. Czyli najtańsze jest za 500 bloków. No to git. Se klikamy. Dobra. No to sobie klikamy. Dobra, pierwsza w sumie rzecz, najważniejsza, to wchodzicie sobie w foldery, klikacie pobrane, klikacie autoclicker MaxZip i macie autoclicker, więc teraz odpalacie sobie na jedną sekundę. O, macie czy F6 i patrzcie, jak to leci. Polecam. Bardzo jest to fajne, gdy nie chce wam się po prostu grindować. Więc no. Pomocy? Dobra, drewniana. Git. O, no czemu? Dobra, czemu? Czy ja umarłem? Nie, dobra. Git. Jesteśmy na razie git. Jesteśmy na razie bardzo dobrzy. Więc dobrze. Patrzcie, jak my lecimy w tabeli. Widzowie, patrzcie, jak lecimy w tabeli. Tak szybko lecimy w tabeli. Dobra, oddalę to jakoś. Trzeba jakoś wam... Tak jest w sumie dobrze jeszcze. Dobra, to dobra, tak jest dobrze. Jeszcze, czy jest tu coś za free? O, jest, jakaś skrzynka za 7 minut i ileś sekund. Patrzcie. Jest jakaś skrzynka, sklep. Za robuxy. Wiedziałem. Tu jest jakieś zwierzęta. Ej, no tak, bo my sobie teraz mamy... Ale dużo mamy. My sobie teraz mamy jakieś rzeczy, więc sobie możemy tutaj... O, na przykład to. Auto jest za free. No nie, no ale słabe to jest. Dobra, i uwaga. Balonowy koleś. 19% szans, okej. Git. Upiorny pająk. I ostatnie... Batman. Czemu to jest Batman? Dobra, nie, nie to. No, czemu to ma... A, no to ma level 0. Pyk, dobra. I teraz włączamy i zobaczymy. Ja, ale my dostajemy. Ale my szybko lecimy. Tak, my szybko lecimy. Patrzcie na tabelę, widzowie. Zaraz tego typa przegonimy, bo on klika tak wolno. Patrzcie. Już prawie. No i przegoniliśmy tego typa. Bo mamy autoklikera i jest Essa. Ale fajnie się w ogóle wchodzi po tym.
Dobra, nie klikamy. Przestań klikać, przestań klikać. Git. Teraz, ała. Ale śmieszne jest to, że to jest taki ragdoll mod, że jak spadniemy, to się dodamy. A ja mogę od razu kupić to? Na przykład? No dobra, i tak nie sprawdzę. Dobra, i uwaga, znowu lecimy tego typa prześcignąć, co ma 3000. A, my już tak szybko tu jesteśmy? A, no tak, bo mnie teleportuje, gdy klikam. Super. Dobra. Na co możemy zebrać? Może. Ej, my już weszliśmy w jakąś. Ej, dobra, lecimy na samą górę. Zobaczymy, czy coś ten, bo to jest bardzo szybko się leci. No patrzcie, już na księżycu gdzieś no na tabeli, widzicie, tam? O, tam widzicie. I uwaga, i dotarliśmy do samej góry. Koniec. I co teraz? Czemu my się ciągle możemy budować? Dobra, niech będzie już i zobaczymy, patrzcie. Uuu, ale spadliśmy. Dobra, co kupujemy? Dobra, to kupimy. No nie, to już mnie nie będzie stać. Czyli trzeba kupować na pewno pierwszą rzecz, jaką tam będzie. Dobra. To jest za 500 3,5. 3, tak, 3,5 na razie. Dobra, tu może dropnąć nam legenda, więc prosimy o legendę. Prosimy. No i nie. No i 29% było, ale przynajmniej ten. No czemu ja zawsze się mylę? Dobra, wyposaż najlepiej. Ile to ma? Dwa razy, no to git. Git, klikamy. I teraz zbieramy, ile to kosztowało to jajko, co jedno chciałem. A co tu? A, to są jakieś pety dziwne, co to jest? A, ile ich zostało? A nie, one za drogie. Nie. O nie, to jest zła liczba, nie pokazujemy tego. Może jakiś easter egg będzie. Da się wyjść poza mapę? Pewnie się da. Nie, nie da się. Dobra, da się, da się. Da się chyba. Chyba. No nie, dobra, spróbujmy na wieży kogoś. Na przykład na tego typa. Nawet nie wiem, czy się da na tutaj. Da się. Dobra, da się. A nie, myślałem. A, to jest skamowane, no niestety. Łe.
Dobra, mamy już 15 tysięcy, a zbieramy na ten. 10 tysięcy kosztuje to. To są same legendarne, okej. Tu kosztuje 25 tysięcy, ojeju. Jak mogę sobie... Dobra, nie. A tu kosztuje 100 tysięcy. Często tu są pety. I tu też 500 tysięcy. Dobra, to zbieramy... Dobra, w sumie już to mogę otworzyć. Git. I uwaga! Legendarny, łe. Jeszcze ten najsłabszy. No dobra, ale przynajmniej jest. I lodowy kolec. No dobra. Może być w sumie. F6. Zwierzęta, pyk. Equip best. Dobra, i ten ma razy 2, ten ma 3 i ten ma 2,5. Dobra, git. I teraz dostajemy po... No trochę tam dostajemy. Po 8,5 bloków na dotknięcie. I zaraz sobie wieżę ulepszymy. Już prawie, na przykład, dobra, wchodzi, no nie, dobra. I uwaga, już nas stać na wieżę, kupujemy, git. No i mnie teraz tepa. Super. Dobra, uwaga, F6, teraz mnie nie tepa. Nie. No i mnie teleportuje. Co to jest to? Dobra, czy... Dobra, co to jest maszyna ciemnej materii? To jest Dark Matter ten pewnie. Tak jak Specima. Dobra. Okej, maszyna złota. Git, takie niepotrzebne, na przykład to. Zawiódł. Dobra, czego nie używamy? Używamy tego, tego, tego. Czerwonego nie używamy. No kurde. A, dobra, pyk. Sukces, nowe zwierzę dodane do twojego ekwipunku. Okej. Ile to ma? Super! Nie, a nie, dobra, git, git, git. No może zadziała jeszcze z tym, proszę. No nie, statek zawiódł. A tu? Dobra, ryzykujemy. A. Czemu szansa 0%? No nie, widzowie. Nie zrobił się. Dobra, ryzykujemy wszystkimi petami, bo i tak nie będę w to grał. I nie, statek zawiódł? Nie, dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Już deduwa. Naura, widzowie, zostawcie suba i dzwonek na moim kanale i wbijcie też na kanał mojego kolegi, nazywa się Miki PLK Plus. I no, naura, naura.